Ups. No, dawno nie nagrywałem, nie siedziałem przed kamerą, w ogóle nie rozmawiałem. Więc zaczniemy od takiej tradycyjnej formy. Cześć, ja jestem Krzysiek. W internetach posługuję się nickiem Gekon i zapraszam Was do dalszej części oglądania dzisiejszego filmu. Dobra, standardową rzecz mamy odhaczoną, więc teraz możemy przejść do konkretów. A konkrety są takie, że przestałem pisać scenariusze do filmów, bo uznaję, że mówienie takie z biegu bardziej dla mnie naturalnie wychodzi, są wtedy lepszej jakości materiały, jeśli chodzi o kwestię merytoryczną, o kwestię taką ciekawości, jeśli chodzi o mój sposób mówienia i tego, co wam chcę przekazać. Po drugie, jak widzicie, moje miejsce do nagrywania się zmieniło i to nie jest z kwestii tego, że to jest mieszkanie, które wam mówiłem, że wyremontuję. Niestety to nie jest to mieszkanie. Życie różne pisze nam historię, więc skończyło się na tym, że przeprowadziłem się do kawalerki i tu teraz sobie pomieszkuję. Trzecia kwestia. Mam nadzieję, że ten czas, kiedy mnie nie było, czyli to jakieś pół roku, może dłużej, spędziliście ciekawie i zechcecie mi opowiedzieć, co takiego robiliście w tym okresie. No i teraz wracając do takiej kwestii mojej informacyjnej, jeśli chodzi o mój kanał, to jak widzicie z tym filmikiem powracam do nagrywania i będę nagrywał filmiki w miarę regularnie, jeśli chodzi o moją kwestię nagrywania, ale postaram się wypuszczać w miarę dość często jakieś filmy. I wracając do kwestii takiej, jakie filmy będą u mnie jakie filmy będziecie mogli u mnie znaleźć, to są następujące takie. Z Magica filmy będą nagrywane, aczkolwiek będzie piątkowe otwieranie paczek, będzie to kontynuowane, aczkolwiek będą nagrywane to na zasadzie shortsów, bo uznaję, że film taki jest za krótki na pełen odcinek, a do shortsa będzie idealny, się nadaje. Plus cena wartości kart będzie pokazywał tylko same rary i mityczne, o legendarne karty.
Także postaram się raz na jakiś miesiąc, może częściej, może rzadziej, stworzyć taki jeden większy filmik na temat Magic the Gathering. Prawdopodobnie otwieranie jakichś większych pakietów kart, czy starter decków, czy Commander deck, coś w tym stylu sobie zobaczę. Wybiorę, poszukam i nagram. Filmy, jeśli chodzi o filmy na temat mangi, także będą. Wracam do recenzjonowania, to może za dużo powiedziane. Po prostu będę dzielił się z moimi myślami na temat danej serii, czy tam tomów mangi, którą aktualnie przeczytam. Natomiast nie mam zamiaru powrócić z cyklem, który nagrałem chyba aż 3 odcinki, więc to jest dosyć dużo. Cyklem co nowego w mangach, bo to prawdopodobnie informacje, które znalazłem, nie zawsze się pokrywały z tym, który został wydawane, tak mi się wydaje. Bądźmy na przykład manga pod tytułem Paląc na tyłach sklepu. Mówiłem, że tom trzeci wyjdzie w którymś miesiącu, a tak naprawdę wyszedł chyba miesiąc później, czy jakoś tak, więc wolę z tego zrezygnować, plus to mi dużo czasu zajmowało, jeśli chodzi o wyszukiwanie, plus później sam montaż tego filmiku, więc z tego rezygnuję. Czwarta, powraca cykl Retropaka, czyli cykl filmu, gdzie będę przedstawiał jeden cartridge z Evercade'a albo jakiejś innej z Retro Console, aczkolwiek też tu nie będę trzymał się ustalono polskie mowa trudną mową. Nie będę trzymał się ustalonego harmonogramu odcinków, tylko po prostu raz na jakiś czas coś wrzucę, jeśli będę w coś grał, bo czułem presję, jeśli chodzi o spełnianie wszystkich wymagań, jak ja wam mówiłem, że co 2 tygodnie będzie jeden odcinek z Retropaka i czułem wymagania, taką presję, że muszę to nagrać, muszę wam coś przedstawić i przy drugim, trzecim ogólnie czułem taką dużą presję, jeśli chodzi o odcinki, więc nie będzie ustalonego harmonogramu odcinków, po prostu będę jak nagram, to wrzucę. Żebym ja czuł się bardziej swobodnie, wy byście mieli coś do oglądania. Chociaż jak nie ma harmonogramu, to nie będziecie mogli do siebie go nie oglądać. Ale dobra, popracujemy nad tym. Ale będą streamy. Możecie wchodzić na streamy.
No i oczywiście powraca także czwarte, piąty rodzaj filmów. Powraci portfel boli, czyli moje miesięczne podsumowanie, na co wydałem. Już zaraz będę po tym filmie będę nakręcał dany podsumowanie tego, co wydałem w tym miesiącu. Mamy wrzesień, aczkolwiek nie będzie tego dużo, więc film będzie w miarę szybki. No i po szóste, wszystkie unboxingi jakichś ciekawszych rzeczy będę wam nagrywał i będę mówił, co myślę o tym, co otwieram. Tak, jak widzicie, bez scenariuszu, bez pisania, trochę się gubię, aczkolwiek uznaję, że taki system nagrywaniowy jest dla mnie bardziej taki odpowiedni, bo podchodzę na luzie i gadam sobie do kamery, mówię coś ciekawego, albo bardziej mniej ciekawego do was, więc tak to będzie wyglądać też przez najbliższy okres, chyba że coś mi się znowu pozmienia i nie wiem, uznam, że zacznę gotować i będę robił filmiki z gotowania zamiast z gier, więc ale to w swoim czasie. Wątpię, żeby miał coś nagrywać z gotowania, aczkolwiek nigdy nie wiadomo, co w mojej pustej głowie się pojawi. Więc ja się z wami żegnam w takim w miarę szybkim filmie, nie wiem ile to będzie, parę minut prawdopodobnie. I zachęcam was do zaglądania na mój kanał co jakiś czas, bo może się pojawi coś ciekawego, co was zachęci do obejrzenia. Ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Cześć!